Waldek i Dorota z Rolnik szuka żony rozstali się? Rolnik przerywa milczenie. Od pewnego czasu w sieci pojawiają się plotki, że Dorota i Waldek z 10. edycji Rolnik szuka żony nie są już razem. Wreszcie Rolnik postanowił uciąć wszelkie spekulacje na ten temat i odpowiedział na pytania internautów. Dorota i Waldemar poznali się w 10. jubileuszowej edycji programu Rolnik szuka żony. Ich relacja była dosyć burzliwa. Początkowo Rolnik odesłał Dorotę do domu i ogłosił, że jego wybranką została Ewa. Jednak w finale okazało się, że Waldek zmienił zdanie i ostatecznie spotyka się z Dorotą. Rolnik szuka żony. Waldek rozstał się z Dorotą? W ostatnich tygodniach internauci poczuli się trochę zaniepokojeni faktem, że Waldek i Dorota nie zamieszczają na swoich profilach w mediach społecznościowych wspólnych zdjęć. Pojawiły się plotki, że para po prostu się rozstała. W obliczu tych rewelacji Waldek postanowił zorganizować dla swoich fanów popularne Q&A, odpowiedział na liczne pytania dotyczące jego związku z Dorotą. Ze mną i Dorotką jest wszystko jak trzeba. Wstawiamy kiedy i co chcemy w podobnym czasie. Napisał Waldek z Rolnik szuka żony. Jednocześnie zapewnił, że nic się nie zmieniło w sprawie ich planów dotyczących wspólnego zamieszkania. Waldek z Rolnik szuka żony już szykuje dom dla Doroty. Po programie Dorota i Waldek zaczęli snuć plany dotyczące wspólnej przyszłości. Nie podejmują jednak pochopnych decyzji. Na co dzień mieszkają w dwóch różnych miastach i widują się co kilkanaście dni. Dopiero pod koniec czerwca Dorota wspólnie ze swoim synem przeprowadzi się do rolnika. Już szykuję pokój dla mojego syna i syna Dorotki. Wymieniam meble i urządzam. Dorotka przeprowadzi się do mnie po 20 czerwca. Takie mamy plany, mam nadzieję, że nie ulgną one zmianie, mówił tuż przed Wielkanocą Waldemar z Rolnik szuka żony w rozmowie z Faktem.